Trzecie miejsce zdobyła siatkarka ŁKS Commercecon Łódź Zuzanna Górecka.
Dwa punkty zostają w Łodzi, ale trzeba przyznać, że były to dwa punkty ciężko wyszarpane z parkietu dzisiaj.
No nie było łatwo dzisiaj wygrać ten mecz, za 3 punkty się nie udało. Jednak no, widać zmęczenie po nas, po dziewczynach. Tą taką, nie ma takiej jeszcze lekkości w tym ataku, w tych wyskokach. No, nie ma się co dziwić, dziewczyny są zmęczone, podróże też robią swoje, ale teraz jesteśmy myślami przy następnym meczu z Bielskiem.
Pewnie szybka odnowa, mecz zapominamy i przygotowania właśnie do meczu z Bielskiem. Mecz za 4 dni, wystarczy czasu na spokojne przygotowanie?
Myślę, że tak, tutaj już nie ma czego dodawać. My jesteśmy gotowe na granie z Bielskiem. Jutro mamy dzień wolnego, trzeba go dobrze wykorzystać i po meczu z Bielskiem mamy 2 dni wolnego, więc damy z siebie wszystko w piątek, tak? W piątek i możemy się cieszyć 2 dniami wolnymi.
Dzisiaj dostałaś szansę na pełnym dystansie i statuetkę MVP, więc szansa wykorzystana jak najbardziej.
No, cieszę się z tej szansy bardzo. No nie był to łatwy mecz. Myślę, że tutaj dostałam statuetkę za to, bo <laughs> nie musiałam skakać, więc to też było mi łatwiej trochę. No najważniejsze, że wygrane, że w miarę dobrze weszłam ten mecz i go skończyłam.
Adrian, po wyjazdowym maratonie w końcu przyszedł mecz u siebie i trzeba powiedzieć, że nie był to łatwy mecz i nie było to łatwe dwa punkty podniesione z parkietu.
Tak, był to mega ciężki mecz, gdzie W pewnym momencie trochę straciliśmy kontrolę nad nim na pewno. Zespół z Tarnowa nie miał nic do zaryzykowania, grali bardzo dobrze. Odważnie przede wszystkim, bardzo, bardzo dobrze w obronie, dużo asekuracji, dużo powtarzanych ataków, więc było mega ciężko. Nasza też sytuacja zdrowotna przed tym meczem nie była najlepsza, bo mamy trzy przyjmujące, dwie z nich były chore, Lana do dziś jakby nie, 5 dni była chora, więc do dzisiaj jeszcze nie jest 100%, praktycznie nie była gotowa do gry, tak, wpuściliśmy ją dosłownie na chwilę. Zuza też i tak naprawdę wielkie podziękowania i gratulacje dla nich, że dały radę, tak jak dała radę Zuza, gdzie no fizycznie mega ciężko się czuła, a cały mecz taki wytrzymała i ogólnie się cieszymy, koniec końców, bo takimi meczami, właśnie takimi meczami można przegrać albo wygrać ligę. Gdyby była porażka, no to by była katastrofa pod jakimś kątem, ale że udało się to przepchnąć, to takimi meczami się buduje i teraz mamy czas się przygotować do kolejnych spotkań i przede wszystkim te wszystkie problemy zdrowotne po naszym tournée w ostatnim czasie rozwiązać, więc już tak troszeczkę ciśnienie z nas zeszło i wydaje mi się, że to może być taki przełomowy moment i do końca już tej rundy zasadniczej powinno być dużo spokojniej i pod większą kontrolą.